Hej, cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie w mojej nowej miejscóweczce, która będzie nam towarzyszyć podczas kolejnych openingów na tym kanale. Z tego miejsca chciałam Wam bardzo podziękować, że to właśnie dzięki Wam znajduję się tutaj, gdzie jestem i Wasze wsparcie pozwoliło mi na to, żeby zorganizować właśnie takie miejsce pracy tutaj dla mnie i miejsce do nagrywania, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dziś odcinek będzie nieco skompresowany, ponieważ przygotowałam dla Was dwie rzeczy. First of all będzie to oczywiście opening, a czego to dowiecie się za chwileczkę, a druga rzecz będzie to konkurs dla Was, dlatego myślę, że warto wziąć udział, bo będzie to bardzo fajny produkt. Ale o warunkach konkursu i tak naprawdę co będzie do zgarnięcia dowiecie się nieco później, dlatego zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy odcinek. Słuchajcie, zarówno miejsce, jak i sposób nagrywania będzie się troszeczkę różnić od tego, które zwykle widzieliście na moim kanale, także dajcie mi chwileczkę, aż się z tym oswoję i zobaczcie, co my tutaj mamy. Będziemy dzisiaj otwierać Charizard E X Boxa. I dlaczego zdecydowałam się właśnie na to cacko? Dlatego, że jest tutaj karta Jumbo, które zbieram, aczkolwiek w mojej kolekcji nie udało mi się jeszcze pozyskać trójwymiarowej karty i to jeszcze z Charizardem. Do tego są w tym produkcie przepiękne promki Charizarda E X, Charmandera i Charmeleona. Dlatego, o kurczę, mieć je w albumie, takie promki, no to coś naprawdę fantastycznego. Dobra, co my mamy w takim boksiku, słuchajcie? Mamy dwa razy boosterek z Journey Together, czego nie udało nam się jeszcze wyciągnąć. Nie udało się nam wyciągnąć na pewno Lilki w wersji angielskiej. Hop Zaciana też bardzo bym chciała w wersji angielskiej. To są takie dwa moje typy, które bardzo, bardzo mi się podobają, te dwie karty. Mamy tutaj Paradox Rift. Jeżeli miałabym wybrać dwie karty, no to wiadomka, Altaria, no i kto wie, może Groudon. <laughs> To w jeden karcioszka. No sprawdzimy to sobie. No i tutaj mamy dwa razy Surging Sparks i w tym Surging Sparks może kryje się Pikachu, a jeśli nie, to Milotic. Bardzo bym była zadowolona, do Feebasa pasowałby jak ulał. No i oczywiście zacznijmy sobie po kolei to otwieranie. W kolejności, o której mówiłam, jakie karty mogłyby tutaj nam się pojawić. No zobaczymy, zobaczymy, czy się tak pojawi, to fajnie. Zwykle w takich y, boksikach nie miałam szczęścia, więc zobaczmy. Kramorancik i Tyranitar holóweczka. Nie oczekuję zbyt wiele po tym produkcie, wystarczy już, że mam promki i kartę Jumbo.
No ale jeżeli coś się tutaj jeszcze trafi, no to kurczę, kto nie byłby zadowolony. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy Wam udało się już wyciągnąć coś fajnego z tego produktu. I ja go otwieram pierwszy raz. No i szczerze wierzę, że może coś tutaj się kryje, a jest to Noibat, przepiękna Illustration Rare. I tak jak wspominałam, teraz pora na Paradox Rift. Pamiętacie te shorty, kiedy polowałam na Altarię? Oj, troszkę tych paradoksów się otwierało, ale no zobaczymy, zobaczymy, czy tutaj dzisiaj coś faktycznie się fajnego pojawi. I będzie to... nic. No niestety. Porygon. I dwa razy Surging Sparks, jeśli miałabym typować. Tak, zróbmy sobie taką zabawę. Niech lewy odda. I co my tutaj mamy? Mamy Snorlaxa, Primeape, Rufflet, yy, Trapinch. Kurczę, nie wiem, serio, nie mam pojęcia, jak mam patrzeć. Czy tu, czy tu. O, Energy, Energy Search Pro. Ice Peczek, który już gdzieś tam się kryje w mojej kolekcji. Dlatego Card Show przybywamy. <laughs> Tera Orb i tutaj Gouging Fire. Powiem wam, w sumie jestem troszkę w szoku, bo yy, mimo wszystko mamy ilustrację, mamy Ice Pecka i czy ten lewy, który, na którego liczyłam, nas jeszcze czymś zaskoczy, no to już się okaże podczas tego openingu. No i zobaczmy. Applin, mamy Duraludona, Marilkę, Nightelsa, Cowbell, Quaquaval, Execute, Donphan i... Czy to, czy to będzie dobry box? Co jest? Ja się boję. Czy wy to już widzicie? Okej, aloański Exeggutor! Nie ma źle! Ale kurczę, to by było nawet jakby poleciał Pikachu w tej wersji, czajcie, w tej słabszej. Oj, to już, to już by było totalne zaskoczenie tego odcinka i tego produktu, ale wydaje mi się, że i tak wygląda to całkiem dobrze. A teraz zróbmy sobie krótką przerwę i czas na konkurs. Co będzie do wygrania? Do wygrania będzie text sticker z White Flare, więc mam nadzieję, że taka forma nagrody Wam się spodoba. Co trzeba zrobić, żeby zgarnąć tego text stickera? Zasubskrybować ten kanał, polajkować ten film oraz napisać w komentarzu, czy wybieracie się na Polish Card Show tegoroczne oraz na jakie karty będziecie polować i dlaczego. Odpowiedź z najlepszym uzasadnieniem swojego wyboru zgarnie tego text stickera. Ale uwaga! Osoby, które nie mają możliwości pojawienia się na Polish Card Show, również mogą wziąć udział w zabawie.
Wystarczy odpowiedzieć na pytanie po prostu, gdybyście pojechali na Polish Card Show, na jakie karty byście polowali i dlaczego chcielibyście właśnie takie, a nie inne karty. To wszystko. Proste? Pewnie, że tak. Ja Wam wszystkim życzę powodzonka, a tymczasem zabieramy się za kolejne otwieranie produktów. A otworzymy sobie tak dla odmiany tym razem tag stickera Black Bolta. Dlaczego? Yy, w zasadzie, no jak możecie się domyślać. Chciałabym bardzo B W R-kę Zekroma, dlatego polujmy na nią dalej. A i jeszcze jeden ważny element. Oczywiście tą promeczkę i naklejkę do tamtego stickera Wam dołożę, bo ja ich nie potrzebuję, więc mam nadzieję, że komuś, kto jeszcze tego stickera nie otwierał, przydadzą się dwie promokarty. A teraz zabieramy się za opening tych trzech wariacików. Black Bolt. Uwielbiam te sety. Naprawdę je uwielbiam. Nie masteruję, ale po prostu ilość dropów, które tutaj są i generalnie dobry drop rate, no naprawdę robi wrażenie i faktycznie jest to sama przyjemność otwierać właśnie te boosterki. O, no chyba, że leci holo, czy tam holo energia, którą już mam, ale to nic. Lecimy sobie z drugim boosterkiem. No, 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 jeszcze wyjdzie, powiem Wam, tak, tak coś czuję, że ten boksik był naprawdę dobry, który otworzyliśmy wcześniej. No ale cóż, muszarne tutaj mamy, Klanka w rewersie, Minccino i... No dobra. No zobaczymy, czy ten trzeci boosterek nas y, poratuje jakąś ilustracją, Cirką, B W R-ką. Fungus, Tranquill, Dwebble, Palpitoad, Energy Coin, Seismitoad, Muszarna. Oho, mamy Pokebola, no bardzo ciekawi mnie to, czy coś po tym Pokeballu jeszcze będziemy mieć. No ale dobrze, może nie mam tego Venipade'a. No zobaczymy, kurczę. Boję się. Powiem Wam szczerze, jak zwykle się nie boję otwierać boosterów. To teraz... Jest! O la la, no! Proszę Państwa, mamy dropa! I jest to Zekrom! No chciałam troszkę innego, ale prawie, prawie wyszło. Wow. No i super. Tekst sticker oddał nam dropa, więc to jest okej. Mam nadzieję, że w tym tekst stickerze dla wygranego będzie krył się jeszcze lepszy drop. Dla wszystkich zainteresowanych wygraniem tego tekst stickera wyniki konkursu będą ogłoszone w przyszłym tygodniu, także oczekujcie mojego kolejnego filmu, w którym będzie pewnie się znajdował jakiś opening, a oprócz tego zwycięzca. Życzę Wam miłego dnia, powodzonka i trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia na Polish Card Show. Przybijesz piąteczkę?